Nie.
I think I broke my ankle.
Chyba złamałem kostkę.
Kicked by a hoof.
Krowa mnie kopnęła. Piękna.
I'm so in love. She was so beautiful.
Zakochałem się.
Which one?
One of the black and white ones.
Która?
I'm not sure what type.
Ta łaciata, nie wiem jaka rasa.
Which one?
Nie chodzi o rasę, a o imię.
Why would it have a name?
Jak to imię?
It? She?
Muszę poznać jej sny, marzenia, nadzieje.
No, her dreams, her hopes.
It's a cow.
To krowa.
Hey, I'm not the one who said he was in love.
To nie ja się zakochałem.
People who actually have this condition rationalize it, they dismiss it, they don't elevate it to the level of poetry.
Osoby mające ten problem próbują to usprawiedliwić. Nie wznoszą go na poziom poezji.
Plus, there's a wooden splinter in there. Either you hit yourself with a 2x4 or Elsie has a peg leg.
Poza tym masz tu drzazgę. Albo walnąłeś się belką, albo krasula ma drewnianą nogę.
I'm on duty at 6.
Dyżur kończy o 6:00. Walnij się jeszcze raz i spróbuj nabrać innego lekarza.
See somebody else.
I'm sick. And you're a doctor. You have a duty to help me.
Jestem chory, jako lekarz musisz mi pomóc.
Technically, I don't have to treat anybody.
Nie muszę nikogo leczyć przed przeprowadzeniem wielu bolesnych i upokarzających badań.
We're running a series of painful and often humiliating tests.
Whatever you need.
Rób co musisz.
90-year-old woman died of pneumonia.
She has a bionic.
19-latka, zapalenie płuc.